Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od której to oglądacie. Witam na kanale Dziewiąta Lotka. European Championship za nami, więc pora sobie podsumować ten turniej, a dzisiaj moim gościem jest Jarek bez J, czyli Arek Salomon, witam.
Tak, dzień dobry, witam widzów kanału Dziewiąta Lotka po raz drugi.
Tak, witam. No, dobrze nam się rozmawiało po World Cup of Darts, że znowu przyszło nam rozmawiać, tym razem o European Championship. Jest jedna cecha wspólna, poza tym, że turniej, to kolejny turniej poza Anglią, czyli to, że sponsor tytularny był taki sam, czyli Cazoo. Ale to już taki drobny szczegół. Zacznijmy oczywiście od pierwszej kwestii, której zawsze zaczynamy dany turniej, czyli jakie jest nasze podejście do turnieju. Także Arku, jakie jest twoje podejście do European Championship? Jak nastawiasz się zawsze na ten turniej, jak słyszysz, że przychodzi European Championship?
Nie, no to jest fajny turniej, na pewno. Gdzieś nawet kwestia tej kwalifikacji, która oczywiście w tym roku była kuriozalna. Jeśli ona działa tak, jak powinna działać, czyli bierzemy pod uwagę tych 13 turniejów European Touru, to jest ciekawe, bo no jest gdzieś szansa dla innych zawodników gdzieś tam spoza czołówki rankingu. No i też fakt, że to rozstawienie też sprawia, że ta drabinka jest dużo ciekawsza niż zazwyczaj i tak jak w tym roku Price z Van Gerwenem spotkali się już na etapie ćwierćfinału, to normalnie byłoby raczej niemożliwe. No ale wiadomo, no w tym roku to już o tym zostało powiedziane dużo rzeczy, że no to nie było poważne mimo wszystko, żeby tylko dwa turnieje decydowały o tym, kto awansował na turniej telewizyjny. I nie wiem, może w tym roku trzeba było jednak po prostu zastosować jakiś inny system, bardziej spojrzeć na rankingi mimo wszystko.
No tak, to prawda. Znaczy, no sam European Championship spoko, natomiast tak jak już poruszałem to przy typach, nazwa jest myląca i dalej podtrzymuję, że myślę, że można byłoby wprowadzić na nazwę European Tour Finals, która byłaby bardziej adekwatna, o czym też wspomnieliście w transmisji.
Tak.
Ty tam bodajże o tym wspomniałeś, że to European Tour Finals byłoby bardziej adekwatną nazwą. No ten turniej, no ten system kwalifikacyjny tegoroczny naprawdę był żałosny, zresztą te ostatnie numery to pokazują, no bo Adam Hunt czy Richie Edhouse dostali się tym, że zagrali w Gibraltarze, nie w Budapeszcie. Szkoda, że ten trzeci turniej się nie odbył, ale no tak jak pisałem na Twitterze, ciężko było wepchać ten trzeci turniej, no bo od World Cup of Darts tak naprawdę ten kalendarz był bardzo zapchany. No bo mówię, Budapeszt, potem World Cup, Kopenhaga, World Grand Prix, jeszcze Gibraltar, World Grand Prix, no i potem już European Championship. A po European Championship też za bardzo miejsca nie było, no bo gdzieś te pozostałe pisiki trzeba rozegrać, a potem no, w listopadzie to już Grand Slam i PC Finals, także no, ten jesienny terminarz jest naprawdę bardzo zapchany. Wiadomo, no, wiosną ciężko było cokolwiek rozegrać w Europie. Większość państw mimo wszystko dalej była w lockdownie i ciężko było cokolwiek rozegrać, a myślę, że PDC nie za bardzo chciało organizować turnieju w Rosji, no bo nie jest jakiś teren bardzo pragniony przez Federację Darterską wspomnianą. Czy coś jeszcze? Chyba nie. No sam turniej jest ok, ale przejdziemy do tegorocznego. Rob Cross is back. No powiem tak, <laughs> absolutnie się tego nie spodziewałem przed turniejem. I mam jakiś niesmak, no mam po prostu niesmak, bo ten Rob Cross nic wybitnego nie grał, no on po prostu był i wygrywał te mecze. No ci rywale, których trafiał, też w adekwatnej formie nie byli, a jak zobaczyłem grającego Cullena, to pomyślałem sobie, oho, może być whitewash, a już jak zobaczyłem tak słabo grającego Van Gerwena w finale, to się zastanawiałem, no kurczę, no co ten Cross zapłacił chyba im wszystkim za ten turniej, żeby wygrał, no bo niemożliwe po prostu jest, jak dużo szczęścia miał Anglik w tym turnieju, bo trafił, myślę, że jakby trafił na paru innych rywali, to <laughs> mógłby nawet skończyć w pierwszej rundzie, a on wygrał cały ten, no ale to tylko pokazuje, jak ta dolna drabinka na tegorocznym turnieju była słaba.
Nie, nie, dolna drabinka to było trochę nieporozumienie, jak już odpadł Peter Wright z niej, to zrobiło się tam stypa trochę. Bardziej ja miałem nadzieję w Humphreyesie, że on tam może trochę pociągnąć, bo no i w meczu z Rydzem pokazał troszkę dobrej gry, tam go trochę podwójne dobiły, ale gdzieś na dystansie wyglądał dobrze. Potem go trochę ten De Souza gdzieś tam chyba doświadczeniem bardziej ograł, a myślałem właśnie, że Humphries może być tym zaskoczeniem, a tak to wyszedł Cross, no. No to jak powiedziałeś, to Cross nie zagrał właściwie ani jednego jakiegoś wybitnego meczu, no z Cullenem zagrał dobrze, bo miał na podwójnych naprawdę dobrą skuteczność, tam, nie wiem, z 4-5 pudeł w całym meczu, ale z drugiej strony Cullen mu tak bardzo zagrażał, <laughs> że Cross naprawdę nie musiał się specjalnie napinać.
Że w ogóle mu nie zagrażał. No właśnie, w tym meczu z Cullenem problem jest taki, że to nie Cross zagrał fenomenalny mecz, tylko Cullen zagrał totalny dramat.
Nie, nie.
Nie dało się oglądać byłego listonosza w akcji. No po prostu ja się zastanawiałem, jak jakby zjazd zaliczył Cullen w przeciągu tych paru godzin przerwy między meczem z Suljoviciem a tym meczem z Crossem, bo to jest spadek średniej aż o 8, także no niesamowite, a to tylko parę godzin różnica, jednak widać sporo, kluczowe. No tak, natomiast pierwsza część drabinki akurat bardzo fajna, no a mecz Gerwyna Price'a z Michaelem Van Gerwenem, no myślę, że obok finału Claytona z Price'em, no jeden z lepszych, o ile nie najlepszy mecz tego roku. No bo o takich meczach na Twitterze mówi się meczazzo. Także no adekwatnie do poziomu, adekwatnie do rankingu PDC po prostu.
Ten ćwierćfinał. Aż szkoda, że to był ćwierćfinał, a nie finał. Naprawdę, gdyby Van Gerwen tak w finale zagrał, to Cross by nie miał czego szukać. No a tak, no to można powiedzieć, że lekki niedosyt mam, bo zjechał, stonował. Taki trochę balon. Napompował, napompował się od pierwszej rundy do półfinału Van Gerwen, a potem tak i zeszło powietrze i nic nie było. Nie można było się nawet pobawić. Już nawet nie pękł, to po prostu tak zszedł z powietrza. Nawet się go nie zawiązało. A tak bym prędzej porównał tę formę Van Gerwena.
Nie wiem, co się wydarzyło z Van Gerwenem, bo on naprawdę trzymał tę formę dobrze. I z Krczmarem przecież też wjechał w ten mecz kosmicznie. A potem z Wade'em, no Wade go tam też specjalnie nie zmusił do wysiłku, on zrobił swoje. Price to już w ogóle był kosmos. Ja myślę, że nawet nie trzeba dodawać chyba najlepszy, myślę, że to jest zdecydowanie najlepszy mecz tego roku. Tak mi się wydaje i coś mi się wydaje, że to w ogóle może dzisiaj jeszcze nie zostać pobite w tym roku. Że to już do końca zostanie ten najlepszy, najlepszy mecz sezonu. Mam nadzieję, że się mylę, mam nadzieję, że coś jeszcze tutaj to przebije, ale no to jak obaj panowie grali, to był kosmos. To był taki dart naprawdę no galaktyczny. To z Kubą też mówiliśmy parę razy, że już naprawdę brakowało nam słów na to, żeby powiedzieć, co panowie robią przy tarczy.
Tak,
No i właśnie, no i zabrakło <laughs> tylko tego finału, gdzie nawet nie trzeba było zagrać jakoś, <laughs> nie wiadomo jak, wystarczyło zagrać jak pół meczu z Price'em, żeby wygrać z Crossem.
tak, wystarczyło być przyzwoitym, jak to kiedyś powiedział klasyk. No, ja nie wiem, no niemożliwe, to też to samo, taki kazus trochę Cullena, tylko trochę później, no bo jak Michael Van Gerwen grający cały turniej poza meczem z Wade'em na średniej 100, nagle w finale robi sobie 93,6, nie trafiając bardzo często podwójnych, no w głowie mi się to nie mieści. Jeśli chodzi o cały turniej jeszcze Holendra, tak już kończąc wątek MVG, no to przy meczu z Krczmarzem, Gerwynem czy Aspinallem, no to oglądaliśmy tego Van Gerwena faktycznie w turboformie, ale no w finale pokazał nam się ten Van Gerwen z tego roku, taki chimeryczny, nierówny i grający po prostu średnio. Dobrze, że no, z jednej strony dobrze dopiero w finale, z drugiej strony szkoda, że w finale. Także tutaj dużo zagwozdek. Jeśli chodzi o całokształt turnieju, no to mimo wszystko stwierdzam, że European Championship było jedną ze słabszych imprez PDC w tym roku. No na pewno dużo lepiej bawiłem się przy World Grand Prix. Myślę, że European Championship było jedną ze słabszych imprez na pewno telewizyjnych w tym roku. Matchplay też był lepszy. No generalnie te takie większe turnieje mi się lepiej oglądało. To European Championship poza paroma meczami jako, mówię, całość, ogół, raczej do odhaczenia po prostu. Poza właśnie takim meczem typu Gerwyn Van Gerwen.
Jak ci się oglądało ogólnie European Championship tegoroczne, tak jako całość?
Czy ja miałem sobie sporo przyjemności z oglądania tego turnieju, ale w gruncie rzeczy z tego powodu, za który krytykowaliśmy PDC, czyli przez te kwalifikacje, bo było sporo nowych ludzi i to było fajne, że gdzieś tam sporo nowych twarzy się pojawiło w telewizji. No i też ci młodzi zdolni, Louis Williams popisał się naprawdę dobrym meczem, gdyby jeszcze nie te nerwy, bo to widać było, że jego całkowicie...
No szkoda, że głowa nie dojechała, bo De Souza by odpadł w tym meczu, gdyby głowa dojechała Williamsowi. No nie ma wątpliwości.
Tak, ale no jemu tam ręce drżały przy podwójnych, to widać było, że on był przestraszony tym meczem, po prostu.
Tak.
No i William Borland też jeden z bohaterów tego turnieju. Super historia, Szkot też awansował na 64. miejsce teraz w rankingu, także jest gdzieś tam w walce o to, żeby kartę utrzymać, a to też jest młodszy zawodnik. I Kinbary w sumie, ten, wobec którego mamy zawsze największe nadzieje, pokazał akurat najmniej, bo nawet i on, Roba Crossa, mógł ograć w pierwszej rundzie, bo tam Cross zagrał nawet najsłabszy mecz turnieju tam tak naprawdę.
O, mógł zdecydowanie. Tak. No i Gawlas jeszcze, jeśli chodzi o młodych zawodników.
A i Gawlas, tak.
No, pokonał Johna Arnolda.
<laughs> Ale Gawlas z Price'em to też była ciekawostka.
Aj, to dziwny to był mecz, bo już patrzyłem na te pierwsze legi Gerwyna Price'a i się zastanawiałem, co ten Walijczyk gra, ale jak już wleciał ten checkout przy trzecim legu, jak już to pła Gerwyna wleciało, to już potem Walijczyk leciał, maszyna wleciała i już Walijczyk, lider rankingu, był nie do pokonania. No to tyle, jeśli chodzi o cały turniej, to teraz zaskoczenia pozytywne. No to nie mogę nie zacząć tego od zwycięzcy tego turnieju, czyli Roba Crossa, no bo naprawdę nie spodziewałem się, że Cross wygra ten turniej po prostu, to już tak jak wspominałem, zwłaszcza po tym, co oglądałem na World Grand Prix, kiedy no okej, no wygrał sobie z Wrightem, no wykorzystał jego słabości, ale potem przegrał z Krzysztofem Ratajskim, się zastanawiałem, oho, no to jest taki Cross z tego roku, no wygra sobie pierwszą rundę, zrobi nadzieję na coś dobrego, a potem odpadnie w drugim meczu jak frajer. Tak też było na matchplayu, kiedy odpadał z Rydzem w drugiej rundzie. W tym roku tak nie było, w tym roku, czy w tym roku na European Championship tak nie było, o tutaj zapomniałem doprecyzować. Wygrał wszystkie mecze, co logiczne, wykorzystując słabszą dyspozycję rywali. To nie w meczach każdym rywalem, może poza Van Gerwenem przed meczem, tak naprawdę wiedział, że no ten jest w słabszej formie, ten coś tam problemy, ten coś tam ma, a to psychika z papieru i tak dalej. No Dolan, mecz Dolana z Crossem to był taki mecz właśnie darterów, którzy w tym roku w telewizyjnych turniejach nic nie pokazywali. Jose de Souza w aktualnej formie zdecydowanie był do ogrania. Cullen i ten półfinał to i tak wysoko, jak na to, co osiągał. No a finał z Van Gerwenem, no przed meczem absolutnie się nie spodziewałem, że wygra, mimo tego, że już Van Gerwen troszkę stonował tę końcówkę z Aspinallem, kiedy tam się skończył Deciderem.
Tak, ale mimo wszystko szacunek dla Crossa się należy, no bo ładnie obronił się przed tym 24. miejscem w rankingu i już awansował na 11, także brawo. Kto u Ciebie jest pozytywnym zaskoczeniem numer 1?
Dobra, ja wyróżnię Aspinalla. Ja wyróżnię Aspinalla, bo Nathan też miał ostatnio może nie dołek, ale też taki słabszy moment w swojej karierze. Gdzieś brakowało konkretów. A tutaj na tym turnieju i mecz z Hetą, i z Noppertem, który tam szedł jak burza tak naprawdę. I też ten comeback z Michaelem Van Gerwenem, to było naprawdę wszystko bardzo imponujące. To był taki stary, dobry Asp, trafiający potrójne, dużo maksów w meczach, dobrze się oglądało Anglika. No i czapki z głów za to, że przy wyniku 7-1, 1-7 z Van Gerwenem on jakby, no, nie zachował się jak Cullen, powiedzmy, który tam widać było po nim przy Crossie, przy tym niekorzystnym wyniku, że on już mową ciała już jest gdzie indziej. Aspinall cały czas był w pełni skoncentrowany, gotowy do tego, żeby gdzieś wykorzystać jakiekolwiek błędy rywala i dostał szansę, zaczął grać jeszcze lepiej i faktycznie przeciągnął ten mecz do końca.
Tak. Drugie, no właśnie tak chciałem uwzględnić też Aspinalla. Także no tutaj większość już powiedziałeś, ja tylko dodam od siebie, że cieszę się bardzo, że Aspinall zagrał ten turniej na bardzo dobrym poziomie, no bo to jest darter, który wielokrotnie nam ukazywał świetną formę i cieszę się, że tutaj właśnie to pokazał i oby się udało jakimś cudem Aspinallowi zagrać na Grand Slamie, bo w tym momencie miejsca nie ma, no tu było blisko, gdyby wygrał z Van Gerwenem, no to miejsce by już miało, tak, no to jeszcze tego miejsca nie posiada, no nie wiem, jak to wygląda z... Nie, on ma miejsce na World Series of Darts Finals, bo on jest w tej ósemce, która jest tam rozstawiona, także no może tam, chociaż to pokazówka, zobaczymy. Także tutaj o Aspinallu więcej dodawać nie będę. Kto u Ciebie może jest tam numerem 2, no bo mówię tutaj akurat też miałem Aspinalla na myśli.
Czy ja bym wyróżnił tę dwójkę zawodników, powiedzmy, po których się dużo nie spodziewaliśmy, Florian Hempel i William Borland. No, Hempel wygrana z Peterem Wrightem, debiut właściwie na takiej większej scenie, na większym turnieju i w ogóle nie widać było po nim jakiegoś większego stresu, większej jakiejś tam zniżki gry przez to właśnie, przez sytuację, przez to, z kim grał, gdzie grał i to, że grał przed kibicami. No ale potem go troszkę z Suljoviczem ta miejscowa publika zniszczyła. Ale i tak blisko było, żeby Hempel tego Suljowicza ograł. Naprawdę walczył do samego końca. Ciekawy zawodnik, warto na niego zwrócić uwagę. Myślę, że gdzieś tam może w najbliższym czasie też pójść kroczek wyżej, gdzieś tam powalczyć o te powiedzmy na razie o tą czołową 64, a potem gdzieś może jakieś pojedyncze występy w jakichś większych turniejach.
No tak, no ci Niemcy w darcie to w ogóle jest taka specyficzna nacja, no bo potrafią postraszyć tych takich najlepszych, ale generalnie jeśli chodzi o taką stricte topkę, to raczej nigdy się nie wspięli. Tutaj no, nawet Clemens, który aktualnie 132, nigdy nic tam wielkiego, potężnego nie pokazał, postraszyć postraszy, ale generalnie żeby walczyć o finały największych turniejów, to nie bardzo. Życzę Hempelowi, aby tę passę przełamał i żeby zaszedł trochę dalej niż ćwierćfinał na przykład. Chociaż i tego na razie nie ma, ale życzę mu tego, żeby tam dochodził w przyszłości do tych ćwierćfinałów telewizyjnych turniejów, zwłaszcza że mówię, oglądając go teraz na European Championship, czy śledząc jego wyniki w Players Championship, stwierdzam, że to jest naprawdę darter, który może zaszaleć i może w przyszłości namieszać w czołówce. Nie mówię, że to będzie numer 1 kadry niemieckiej w darcie, ale będzie na pewno groźny dla tych najlepszych. I tutaj też właśnie uwzględniam Hempela jako tego trzeciego dartera, bo mimo tego, że z Suljoviciem przegrał, to fajnie wrócił do tego spotkania, bo mógł się ten mecz szybciej wyjaśnić. Bardzo się cieszę, mimo tego, że pokonał Wrighta, którego bardzo lubię, jestem fanem Petera Wrighta, no to jednak jakoś zły na to nie byłem, bo Hempel też wydaje się sympatycznym darterem, także spoko. Trochę ubolewam, ale liczę, że Hempela będziemy oglądać częściej w takich telewizyjnych turniejach. No dobrze, rozczarowania, a skoro już poruszyłem Snakebite'a, no to muszę jako pierwszego uwzględnić Wrighta. Kurczę, ciężko mi powiedzieć cokolwiek o formie Szkota, no bo takowej nie ma w tym momencie. Nie przekonywał mnie do siebie w meczu z Hempelem. No i zastanawiam, skąd ten nagły zjazd formy w przeciągu 3 miesięcy od tego walca z matchplaya do no, znowu tego typowego Petera Wrighta z jesiennej formy, bo on tam jesienią nigdy jakoś bardzo nie błyszczał. W zeszłym roku było podobnie, chociaż wygrał European Championship, to jednak czy do Grand Slam, czy WGP to raczej średnie występy w tym roku. WGP i European Championship do zapomnienia, co będzie na Grand Slamie i na PC Finals, no to się przekonamy niedługo, w listopadzie, niecały miesiąc. No tak, niecały miesiąc w sumie. Szkoda, mówię, oglądałem każdy mecz, jakby nie patrzeć. Wright Hempel, no Hempel tam bardzo dobrze grał na podwójnych, to na pewno trzeba zauważyć, ale no Wright nie grał na swoim poziomie i to mnie martwi, bo nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Wright jest w takich okresach raz topką, a raz bardzo chimerycznym darterem. Kto u Ciebie negatywnym zaskoczeniem?
No tak, Wright to był taki wybór oczywisty. No nie wiem, co się stało też z Peterem Wrightem jeszcze tak krótko się odnosząc do twoich słów, bo no też no Hempel zagrał swoje, Hempel zagrał na swoim dobrym poziomie, ale no to dla Petera Wrighta to mimo wszystko powinien być mecz, który on wygrał i też patrząc na to, jaką miał drabinkę dalej, tutaj w ogóle powinniśmy od Wrighta wymagać, żeby był w finale tego turnieju, bo tam tak naprawdę nikogo takiego strasznego nie było. No ale dobrze, oprócz Wrighta, nie wiem, może też James Wade, bo to też znowu taki jego bezbarwny występ. Ja wiem, że on przegrał z Van Gerwenem, dużo od niego nie można mieć pretensji, ale te jego popisy w pierwszej rundzie ze Smithem Nealem, gdzie no też był na krawędzi, gdzie mało zabrakło, żeby go ten Smith Neal bez karty zawodniczej pociągnął w pierwszej rundzie. Nic ciekawego Wade nie pokazał. Kolejny turniej gdzieś przechodzi obok tak naprawdę niezauważony. Mam wrażenie, że za parę tygodni w ogóle zapomnimy, że Wade gdzieś występował ostatnio na turniejach telewizyjnych i trzeba będzie sobie w ogóle przypominać jego wyniki, bo no, to nie jest ten sam Wade, jakby nie działa to, co działało u niego zawsze. Nie jest taki tak skuteczny, tak zabójczo skuteczny, jak był do tej pory, gdzieś nie wykorzystuje różnych okazji, daje rywalom szansę, oni wykorzystują i gdzieś James Wade już dawno, dawno nie jest w stanie nawiązać walki z tymi najlepszymi, a też jak widać ze średniakami też ma problemy.
Tak, to jest niesamowite, no po tym zwycięstwie w UK Open awansował do top 4 rankingu. Ale no tutaj no, Wade ma od UK Open nic nie pokazuje, tam wygrał to UK Open w marcu, potem wiadomo te przerwy tam związane z PC-kiem i ogólnie taki okres ogórkowy, ale no licząc tam od lipca, no to match play, no to Humphries zrobił go jak chciał. Potem oczywiście przyszły też inne turnieje, World Grand Prix, no to tam też nie pokazał się z dobrej strony. Te World Cup, no to w ogóle był żałosny występ Wade'a jako indywiduum. No a teraz European Championship, że gdyby Smith Neal miał głowę na swoim miejscu, to on by pokonał Wade'a po prostu. No w tym momencie Wade gra jeszcze gorzej niż Wright, niesamowite forma. Generalnie nie wiem, próbuję ograniczyć się od takich opinii, no ale Wade niestety w ostatnich latach wygląda na takiego dartera, któremu wychodzi jeden turniej, a pozostałych gra po prostu średnio lub przeciętnie. W tym roku wyszło mu UK Open, na pozostałych turniejach no nic nie pokazywał, oby zamknął mi mordę na pozostałych dwóch, które będą, ale no nie zapowiada się. Jeśli chodzi jeszcze o moje trzecie rozczarowanie, no to Whitlock, Simon Whitlock.
Bo no ja rozumiem, no fajnie, że sobie przegrał z Borlandem, znaczy dla niego nie fajnie, no ale Szkota fajnie, wiadomo, no ale zastanawiam się, co poszło nie tak, no bo te pierwsze dwa legi Whitlocka wyglądały solidnie. Oglądałem jego zmagania w Gibraltarze, też tam nie wyglądał źle, naprawdę grał całkiem dobrze. World Cup of Darts w Niemczech też było ok. A tutaj mówię, Wedge z Borlandem, ile dwa pierwsze legi, powiedziałbym, <laughs> parafrazując klasyka, perfect, perfect, tak potem oddał pole. Whitlock, no i nie było tam przerwy, to też jest kluczowe, no bo tam po pięciu legach, no to okej, tam przerwa, bla bla bla, no ale tutaj przerwy nie było po tych dwóch legach i nagle Whitlock zapomniał, jak się gra w darta. No ja rozumiem, że Whitlock do młodych darterów już nie należy, to już jednak 52-latek, jakby nie patrzeć, ale no cały czas trzymający się w czołówce rankingu i jednak cały czas od Whitlocka wymaga się nieco więcej niż od takiego Borlanda, który jest aktualnie 64. A tutaj, no Whitlock nagle zapomniał, jak się gra w darta po tych dwóch legach i się zastanawiam, o co tutaj chodzi, jaka jest geneza tej nagle słabszej dyspozycji po tym dobrym rozpoczęciu.
A to też nie nam to stwierdzać, to chyba tylko Whitlock wie.
No tak, no właśnie. To trzeba.
No, dla niego to jest tym bardziej bolesne, myślę, że też o tyle, że dostał szansę na występ w turnieju telewizyjnym, gdzie można było odreperować sobie ten ranking, bo jednak Whitlock, tak jak mówisz, jest w czołówce, ale wypadł z tej czołowej szesnastki i teraz perspektywy na kolejne występy w turniejach większych mogą być ograniczone, także to była taka jego szansa, żeby gdzieś tam zdobyć trochę tych pieniędzy rankingowych, nie udało się. No i mogą być problemy dla Australijczyka.
No właśnie, a chciałbym jeszcze dodać, że Whitlock w tym roku stracił już dwa duże turnieje, czyli World Grand Prix i Match Playa, przez to, że nie był w top 16.
Pierwszy raz w ogóle w karierze.
No właśnie, a poza tym, no myślę, że na 100% nie będzie go na Grand Slamie, bo śmiem wątpić, że nagle się dostanie. A i pozycja w PC Finals też nie jest do końca taka pewna, bo on tam jest nisko w tym rankingu Players Championship. I tutaj Whitlock naprawdę ma beznadziejny rok i tutaj, żeby się nie skończyło nagle, że to European Championship będzie jego ostatnią imprezą przed Mistrzostwami Świata. No, myślę, że PC Finals zagra, ale no trzeba cały czas na to uważać. Na miejscu Whitlocka bym pokazał się z całkiem niezłej strony na tych PC-kach. Bo jeszcze tutaj będą ciężary dla Australijczyka jeszcze większe. Czy kogoś jeszcze mógłbym uwzględnić? Chyba nie, reszta tam może Clemens ewentualnie, bo tam oglądałem, ten Clemens miał fajny początek, a potem nagle, no tak, na dziewiątą lotkę, a potem nagle zniknął i Heta zdominował mecz, mimo tego, że Clemens zagrał na średniej 96.
Na dziewiątą lotkę.
No i to, co mówiłem przy Clemensie, przy Niemcach, że Clemens nie ma jakby takiego turbo doładowania przy tych turniejach telewizyjnych. Oczywiście zdarzają mu się rewelacyjne mecze, jak tam na przykład rajd na Mistrzostwach Świata, no bo byłem pełen podziwu, co Clemens wtedy zagrał. No, ale też na tych samych Mistrzostwach Świata nie potrafił wykorzystać totalnie błędów Krzysztofa Ratajskiego, przez co przegrał tamto spotkanie. Clemens ma generalnie duże problemy na podwójnych, więc nie dziwi mnie na przykład fakt, że odpadł już w pierwszej rundzie World Grand Prix. Teraz też odpadł znowu w pierwszej rundzie. No nie, no Niemiec nie pokazuje się tak, jak powinien, no jednak top 32 rankingu, a tutaj takie mech te mecze w jego wykonaniu. Jakoś mnie nie przekonuje do siebie pan imię i imię.
No nie, nie, Clemens też faktycznie ostatnio nie jest jakoś ekscytujący, a szkoda, myślałem, że to trochę się inaczej potoczy w jego wykonaniu po tych mistrzostwach świata. Gdzieś tak liczyłem, że dostanie jakiegoś takiej pewności siebie, wiary w możliwości swojej umiejętności, które ma, bo wiemy, że on potrafi dobrze grać w darta i to pokazywał nieraz, ale no faktycznie w tym sezonie gdzieś nie pokazał nic, nic, nic ciekawego tak naprawdę i powoli mu się kończy czas na to, <laughs> żeby czymkolwiek zaistnieć. A wiemy, że no tam gdzieś za jego plecami czai się paru zawodników, żeby przejąć to miejsce w czołowej 32, także na pewno musi uważać.
Tak, a tymczasem sobie bo my to nagrywamy tak mniej więcej o 18 i przed nami jest turniej kwalifikacyjny do World Series of Darts Finals i Krzysztof Kciuk trafił na Damona Hetę, także będą ciężary.
Prawda. No to faworytem nie będzie.
No nie będzie łatwo na pewno. No to tyle. Następny turniej wspomniany przeze mnie World Series of Darts Finals za 2 tygodnie w Amsterdamie. AFAS Live ponownie wita darterów. Później już tylko Grand Slam, PC Finals i oczywiście Mistrzostwa Świata, ale to w połowie grudnia dopiero ta niesamowita impreza. Dziękuję Ci, Arku, znowu, że mogliśmy porozmawiać.
Dziękuję.
Wbijajcie na stronę darts.pl, tam również pojawiają się teksty Arka. Ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału Dziewiąta Lotka, pisania swoich przemyśleń po European Championship, ewentualnie propozycji gości. Już nie musicie pisać o tym, żebym zaprosił Jarka Kowalczyka, bo już raz wystąpił. Także tutaj taka oto swoboda. Zapraszam na Twittera, zapraszam na Awangardę Darterską i to by było tyle. Dziękuję, cześć.
Dziękuję.